Pustynny wiatr nigdy nie kłamie. Starego Zachodu uczono, że pustynia zabiera wszystko, nadzieję, wodę, wspomnienia. Ale tamtego ranka, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku, przywiała coś, czego nikt nie oczekiwał. Mężczyzna stojący przy płocie swojego wyschniętego rancza patrzył na kurz unoszący się na horyzoncie. Wiedział, co nadchodzi. Przesyłka. Nie towar. Nie złoto. Kobieta. Wysłana przez rodzinę, która chciała się jej pozbyć. Wdowa bez przyszłości. Bez wartości. Kara za grzechy, których nikt nie chciał wypowiedzieć na głos. Ale on jeszcze nie wiedział, że ta kobieta przyniesie ze sobą coś więcej niż tylko wspomnienia o śmierci. Przyniesie prawdę, która zmieni wszystko. I że czasem to właśnie ci, których świat odrzuca, niosą w sobie największy skarb. Samuel Harrow miał czterdzieści dwa lata, gdy przestał wierzyć w ludzi. Jego rancho leżało na skraju Nevady, w miejscu, gdzie ziemia była zbyt twarda, by cokolwiek wyrosło. Samotność była tam jedynym urodzajem. Przez dwadzieścia lat pracował w kamieniołomach, oszczędzał każdy cent, aż w końcu kupił ten kawałek piekła. Mówili mu, że jest głupi. Że tutaj nic nie przetrwa. Mieli rację. Ale Samuel nie szukał życia. Szukał spokoju. Ciszy. Miejsca, gdzie przeszłość nie mogłaby go dosięgnąć. Aż pewnego dnia dostał list. Przyszedł pocztą dyliżansową, zapieczętowany czerwonym woskiem. Wewnątrz niewiele słów. Tylko informacja, wysyłamy ci kobietę. Przybywa za tydzień. Nie odsyłaj jej. Podpisane przez rodzinę na wschodzie, z którą Samuel miał dalekie, zapomniane więzi krwi. Kuzynostwo, o którym prawie nie pamiętał. Ale znał ich reputację, byli ludźmi pozbawionymi serca, zimniejszymi niż pustynia w zimie. Nie zrozumiał. Dlaczego miałby przyjąć kobietę? I dlaczego oni chcieli się jej pozbyć? Odpowiedź przyszła siedem dni później. Wóz zatrzymał się przed jego ranczem o zachodzie słońca. Niebo było czerwone jak krew. Woźnica, stary mężczyzna o twarzy pooranej bruzdami, zsunął się z kozła i bez słowa otworzył tylne drzwi. Z wnętrza wysiadła kobieta. Miała może trzydzieści lat. Może mniej. Ciężko było powiedzieć. Jej twarz była blade, oczy głębokie i ciemne, jakby pochłonęły już wszystkie łzy. Ubrana w czarną suknię, zakurzoną od podróży, stała nieruchomo, patrząc przed siebie, ale nie na Samuela. Jakby patrzyła przez niego, dalej, w dal, gdzie nic już nie istniało.
To pani Evelyn, powiedział woźnica. Wdowa. Rodzina, no cóż. Nie chcieli jej więcej. Wzruszył ramionami. Powodzenia. I odjechał. Evelyn została sama. Z małą walizką u stóp. Bez słowa. Bez pytań. Samuel stał przez chwilę, nie wiedząc, co powiedzieć. W końcu odchrząknął. Jest pani głodna? Nie odpowiedziała. Wskazał na drzwi domu. Proszę wejść. Nie ma tu wiele, ale lepsze to niż noc na zewnątrz. Evelyn wzięła walizkę i poszła za nim. Jej kroki były ciche. Tak ciche, że przez moment pomyślał, iż może to tylko cień, który za nim wędruje. Przez pierwsze dwa tygodnie Evelyn nie powiedziała ani słowa. Mieszkała w małym pokoju na tyłach domu, który Samuel kiedyś przeznaczał na narzędzia. Wyczyścił go, przygotował posłanie. Ale ona nie podziękowała. Nie spojrzała na niego. Po prostu weszła i zamknęła drzwi. Każdego ranka Samuel zostawiał przed jej pokojem talerzyk z jedzeniem. Chleb, suszone mięso, wodę. Wieczorem talerzyk znikał. Jedzenie było tknięte. Ale nigdy jej nie widział. Czasem, późnym wieczorem, słyszał kroki. Ciche, powolne. Chodziła po domu, gdy sądził, że śpi. Ale gdy wstawał, by sprawdzić, korytarz był pusty. Sąsiedzi zaczęli pytać. W takich miejscach wszystko się rozchodzi. Sklep w miasteczku, oddalonym o pięć mil, był miejscem, gdzie plotki kwitły bardziej niż jakiekolwiek zboże. Słyszałem, że masz gościa, Sam, powiedział stary Mackenzie, właściciel sklepu z żywnością. Uśmiechnął się krzywo. Mówią, że rodzina ją wyrzuciła. Że przynosiła pecha. Samuel nie odpowiedział. Mówią, że jej mąż zmarł w dziwnych okolicznościach. Że było ich czterech. Czterech mężów. Wszyscy zmarli młodo. Mackenzie obniżył głos. Nazywają ją czarną wdową. Samuel poczuł chłód. Ale nie od słów. Od spojrzenia, które zobaczył w oczach starca. Lęk. To tylko plotki, mruknął Samuel i wyszedł ze sklepu. Ale w drodze do domu słowa nie chciały go opuścić. Czterech mężów. Wszyscy zmarli. Tej nocy Samuel nie mógł spać. Leżał na łóżku, wpatrując się w sufit, słuchając ciszy. Ale cisza nie była pusta.
Gdzieś, w głębi domu, znowu słyszał kroki. Wstał. Wziął lampę naftową i ruszył korytarzem. Drzwi do jej pokoju były uchylone. Zapukał cicho. Pani Evelyn? Brak odpowiedzi. Pchnął drzwi. Pokój był pusty. Łóżko nietknięte. Walizka nadal zamknięta. Jakby w ogóle tam nie mieszkała. Ale na ścianie, tuż nad łóżkiem, zauważył coś, czego wcześniej nie było. Rysunki. Wyskrobane w drewnie paznokciami. Twarze. Dziesiątki twarzy. Bez oczu. Bez ustęp. I w środku jedno słowo, wypisane drżącą ręką. Przepraszam. Samuel zaczął obserwować Evelyn z daleka. Nie podchodził do niej. Nie zadawał pytań. Po prostu patrzył. Wieczorami zostawiał okno w kuchni lekko otwarte, by móc słyszeć, co się dzieje. I wtedy zauważył coś, czego się nie spodziewał. Evelyn mówiła. Ale nie do niego. Mówiła do nikogo. Do cienia. Do pustki. Już ich nie ma, szeptała. Odeszli. Wszyscy odeszli. Ale mnie nie opuszczą, nigdy. Samuel zamarł. Następnej nocy usłyszał to samo. Tym razem głośniej. Nie chciałam. Błagałam. Ale oni, oni nie słuchali. Głos Evelyn był łamany. Pełen bólu. Jak rana, która nigdy się nie zagoiła. Samuel wiedział, że nie powinien słuchać. Ale nie mógł się powstrzymać. Byłam młoda, mówiła dalej. Miałam piętnaście lat, gdy mnie wydali. Za człowieka, którego nie znałam. Powiedział, że mnie kocha. Kłamał. Bił mnie. Każdej nocy. Aż pewnego dnia przestałam płakać. Cisza. Znalazłem jego ciało rano. Powiedzieli, że to serce. Ale ja, ja pamiętam. Pamiętam, jak modliłam się, by umarł. I umarł. Samuel poczuł, jak dreszcz przechodzi mu po kręgosłupie. Drugi był gorszy. Trzeci, czwarty, każdy z nich myślał, że jestem własnością. Że mogą robić, co chcą. Głos Evelyn stał się lodowaty. Więc modliłam się. I oni umierali. Modliła się.
Samuel cofnął się od okna. Ręce mu drżały. Ale potem usłyszał coś jeszcze. Coś, co zmieniło wszystko. A teraz jestem tutaj. Wysłana do kolejnego. Do niego. Myślą, że to kara. Myślą, że zniszczę go też. Łzy w głosie. Ale ja już nie chcę nikogo niszczyć. Chcę tylko przestać. Samuel zamknął oczy. Następnego ranka zrobił coś, czego nigdy by nie zrobił. Zapukał do jej drzwi. Tym razem otworzyła. Stała w progu, blade, wychudzona, z oczami pełnymi pustki. Ale gdy spojrzała na niego, po raz pierwszy, naprawdę na niego spojrzała. Nie musi pani bać się tutaj, powiedział Samuel cicho. Nie jestem jak oni. Evelyn zadrżała. Skąd pan wie? Słyszałem. Przełknął ślinę. I rozumiem. Łzy popłynęły po jej twarzy. Po raz pierwszy od wielu lat. Nie chciałam, wyszeptała. Wiem. Oni, oni kazali mi wyjść za nich. Kazali mi znosić. Mówili, że to mój obowiązek. Że jestem niczym. Jej głos załamał się. Więc modliłam się do jedynego, kto mnie słuchał. Do ciemności. I ona odpowiedziała. Samuel nie wiedział, co powiedzieć. Ale wyciągnął rękę. Nie musi pani już prosić ciemności. Tutaj może pani po prostu żyć. Evelyn spojrzała na jego dłoń. Długo. Jakby widziała coś, czego on nie widział. A potem dotknęła jej. Coś się zmieniło po tamtym dniu. Evelyn zaczęła wychodzić z pokoju. Niedużo. Nie od razu. Ale stopniowo, jak roślina wyrastająca z zimnej ziemi, zaczęła żyć. Pomagała w ranczu. Przygotowywała posiłki. Naprawiała ubrania. Nie mówiła wiele, ale jej obecność już nie była ciężarem. Była cicha, ale ciepła. Jak płomień świecy w ciemnym pokoju. Samuel zauważył, że dom stał się inny. Mniej pusty. Mniej martwy.
Ale pewnej nocy, gdy obudził się z koszmaru, zobaczył ją siedzącą przy oknie. Patrzyła w dal. Jej oczy były szeroko otwarte. Oni nadchodzą, wyszeptała. Samuel podszedł do niej. Kto? Moja rodzina. Dowiedzieli się. Dowiedzieli się o czym? Evelyn odwróciła się do niego. W jej oczach była rozpacz. Że tu jestem. Że jeszcze żyję. Że pan, zawahała się. Że pan mnie nie odrzucił. Samuel poczuł zimno. Co oni zrobią? Zabiorą mnie. I tym razem nie wypuszczą. Nie pozwolę imienia. Evelyn uśmiechnęła się. Smutny, łamany uśmiech. Pan nie rozumie. Oni mają władzę. Pieniądze. Prawo. Dotknęła jego dłoni. A ja jestem tylko przeklęta wdowa. Nikt mnie nie obroni. Ale Samuel ścisnął jej dłoń mocno. Ja obronię. Trzech mężczyzn przyjechało tydzień później. Elegancko ubrani. Z dokumentami. Z bronią. Najstarszy z nich, wysoki, o zimnym spojrzeniu, wszedł na rancho jak właściciel. Jestem Theodor Ashford. Szukamy Evelyn Ashford. Wiemy, że tu jest. Samuel zastąpił im drogę. Ona tutaj zostaje. Teodor uśmiechnął się. To nie pana decyzja. Ona jest naszą krewną. Ma zobowiązania wobec rodziny. Poza tym spojrzał na dokumenty. Została wysłana tutaj jako służąca, nie jako gość. Ma pan obowiązek ją zwrócić. Nie zwrócę. Teodor westchnął. Proszę pana, nie komplikujmy sprawy. Ta kobieta jest niebezpieczna. Przynosi śmierć. Czterech mężczyzn zmarło w jej obecności. Nie chce pan być piątym, prawda? Samuel milczał. Albo oddasz ją dobrowolnie, ciągnął Teodor, albo zabierzemy ją siłą. Wybór należy do pana. Samuel spojrzał przez okno. Zobaczył Evelyn stojącą w głębi domu. Patrzyła na niego. W jej oczach nie było strachu. Była rezygnacja. Jakby zawsze wiedziała, że to się skończy właśnie tak. Ale on nie mógł pozwolić. Idźcie stąd, powiedział Samuel cicho. Teodor zmarszczył brwi. Ostatni raz, panie Harrow. Albo...
Powiedziałem, idźcie. Teodor skinął na swoich ludzi. Dwaj mężczyźni wyciągnęli broń. Ale zanim zdążyli cokolwiek zrobić, wydarzyło się coś, czego nikt nie mógł przewidzieć. Wiatr. Silny, zimny wiatr uniósł się znikąd. Drzwi rancza zatrzasnęły się. Okna zadrgały. Niebo pociemniało, choć było środek dnia. Teodor cofnął się. Co to? Evelyn wyszła z domu. Powoli. Jej oczy były ciemne jak noc. Ale tym razem nie z rozpaczy. Z czymś innym. Z mocą. Mówiłam im, wyszeptała. Mówiłam, żeby przestali. Ale nikt nie słuchał. Evelyn, wracaj do środka. Krzyknął Teodor. Ale ona nie słuchała. Szła dalej, prosto ku niemu. Kazaliście mi wyjść za mężczyzn, którzy mnie torturowali. Kazaliście mi milczeć. Kazaliście mi umrzeć w ciszy. Jej głos stał się mocniejszy. A gdy nie umarłam, wyrzuciliście mnie. Jak śmiecia. Teodor drżał. My, my tylko. Mówiliście, że jestem przeklęta. I może macie rację. Evelyn podniosła rękę. Ale to nie ja byłam źródłem przekleństwa. To wy. Wy, którzy zabieraliście kobietom głos. Którzy robiliście z nas przedmioty. Którzy powiedzieli mi, że moje cierpienie to obowiązek. Jeden z mężczyzn wymierzył broń. Samuel krzyknął. Nie. Strzał. Ale kula nie dosięgła Evelyn. Zatrzymała się w powietrzu. Jakby czas zamarzł. Teodor upadł na kolana. Jesteś, jesteś czarownicą. Evelyn potrząsnęła głową. Nie. Jestem kobietą, która prosiła o pomoc, a nikt jej nie dał. Więc znalazłam pomoc gdzie indziej. Dotknęła ziemi. W miejscach, gdzie ciemność słucha tych, którzy nie mają głosu. I nagle wszyscy trzej mężczyźni zaczęli krzyczeć. Padli na ziemię, chwytając się za serca. Ich twarze bielały.
Ich oddech gasnął. W ciągu minuty było po wszystkim. Samuel stał jak sparaliżowany. Evelyn odwróciła się do niego. Łzy spływały jej po twarzy. Przepraszam. Nie chciałam, nie chciałam, żebyś to widział. Samuel podszedł do niej. Drżącymi rękami. Kim, kim ty jesteś? Evelyn opuściła wzrok. Kiedyś byłam nikim. Dziewczyną bez głosu. Bez mocy. Ale gdy modliłam się, ktoś odpowiedział. Ktoś dał mi siłę, by się bronić. Spojrzała na swoje dłonie. Ale ta moc ma cenę. Zawsze ma cenę. Jaką? Samotność. Dotknęła jego twarzy. Każdy, kto mnie kocha, umiera. Albo odchodzi ze strachu. Dlatego nie mogę zostać. Dlatego muszę odejść. Zanim... Samuel złapał jej dłoń. Zostań. Evelyn zamarła. Nie rozumiesz. Zabiję cię. Tak jak innych. Może... Samuel spojrzał jej prosto w oczy. Ale może nie. Może to nie ty zabijałaś. Może zabijała nienawiść. Okrucieństwo. A ja nie jestem jak oni. Evelyn płakała. Ale co jeśli? Ryzykuję. Uśmiechnął się. Bo po raz pierwszy w życiu widzę coś, co warte jest ryzyka. I wtedy zrobił coś, czego ona nie spodziewała się. Przytulił ją. Mocno. Bez strachu. Evelyn nie pamiętała, kiedy ostatni raz ktoś ją przytulił. Może nigdy. I po raz pierwszy ciemność, która mieszkała w jej sercu, zaczęła się wycofywać. Miesiące później rancho u Samuela zaczęło kwitnąć. Ziemia, która nigdy nic nie rodziła, nagle wydała plony. Deszcz, którego nie było latami, zaczął padać. Sąsiedzi mówili o cudzie. Ale Samuel wiedział prawdę. To nie był cud. To była ona. Evelyn. Kobieta, którą rodzina wysłała jako karę. Kobieta, którą nazywano przeklętą. Ale dla niego była skarbem.
Niektóre historie nie mają szczęśliwego zakończenia. Ale ta, ta miała coś rzadszego. Miała sprawiedliwość. Bo czasem ci, których świat odrzuca, niosą w sobie największą moc. Czasem ci, których nazywa się przeklętymi, są tylko nierozumiani. A czasem miłość jest jedynym zaklęciem, które może złamać każdą klątwę. Samuel i Evelyn żyli razem przez lata. W ciszy. W spokoju. Z dala od świata, który chciał ich zniszczyć. I choć ludzie wciąż szeptali o ranczu, gdzie mieszkała czarna wdowa, nikt nigdy nie odważył się tam wrócić. Bo pustynia pamięta. A niektórzy skarby są warte każdego ryzyka.